Witajcie, jesteśmy dzisiaj w Starych Jabłonkach, gdzie chciałabym Wam opowiedzieć o lokalnym systemie komunikacji. W miejscowości Stare Jabłonki Stowarzyszenie Wieś Jabłkowych Smaków wdrożyło system komunikacji Blisko. Dzięki temu mieszkańcy Starych Jabłonek wiedzą, co dzieje się w ich miejscowości. Dostają informacje o spotkaniach, o zebraniach z wójtem, o spotkaniach sołeckich, o warsztatach, o różnych eventach, imprezach, o programie Świetlicy Wiejskiej. Informacja dociera do wszystkich użytkowników w dwóch formach. Dociera za pomocą e, zdjęcia, plakatu lub w tradycyjnej formie S M S. Aby móc korzystać z aplikacji Blisko lub wiadomości S M S, mieszkańcy Starych Jabłonek mają trzy możliwości. Pierwsza to pobranie formularza zgłoszeniowego ze strony Stowarzyszenia Wieś Jabłkowych Smaków i dostarczenie go do Świetlicy Wiejskiej. Druga możliwość to zainstalowanie aplikacji Blisko na swoim telefonie lub wysłanie S M S a ze specjalnym kodem. Na swoim telefonie wyszukujemy sklep odpowiedni dla swojego operatora komórkowego, następnie wpisujemy nazwę Blisko. Po zainstalowaniu aplikacji wybieramy miejscowość, która nas interesuje. Loguję się właśnie do systemu Blisko na swoim telefonie, gdzie wybieram nadawcę Stowarzyszenie Wieś Jabłkowych Smaków. To tutaj właśnie mogę znaleźć takie informacje jak chociażby harmonogram Świetlicy Wiejskiej w Starych Jabłonkach na miesiąc wrzesień, który informuje na przykład o tym, że zajęcia w poniedziałki są dla dzieci, we wtorki mamy jogę dla dorosłych na przykład, w piątki mamy zajęcia o, dla młodzieży. Możemy również znaleźć e, przypominajkę e, dla osób uczęszczających na zajęcia Świetlicy Wiejskiej, e, żeby pamiętały o tym, co dzieje się danego dnia, czy są to zajęcia dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych. Stare Jabłonki są prekursorem aplikacji Blisko w naszym regionie. Wiemy, że działa to fajnie i jest wiele użytkowników. Dołączcie do nas.